Dzień dobry. Profesor Cichosz u Rymanowskiego, druga część tego filmu dotycząca soi. A więc czy soja naprawdę jest szkodliwa? Zwrócić należy uwagę na to, że mówiąc tutaj o globulinach w soi, które rzekomo miałyby powodować stan zapalny, skrócenie kosmków jelitowych i różne choroby, to twierdzenie idealnie by pasowało, ale do lektyn w odniesieniu do zwierząt, bo lektyny faktycznie w badaniach naukowych u niektórych zwierząt powodowały skrócenie kosmków jelitowych, stan zapalny jelit, zmniejszenie masy mięśniowej czy inne również choroby. Ale yy, czyli prawdopodobnie nie chodziło o globuliny, ale lektyny. I dziwię się, że wiele osób nie dostrzegło tutaj faktycznie tej, tej zależności. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że nawet jeżeli chodziłoby o lektyny sojowe, to lektyny występują w większości warzyw i owoców. Występują w psiankowatych, występują no, w pomidorach, ziemniakach, występują w papryce, w soi, w fasoli przede wszystkim. I faktycznie uważało się, czy niektóre źródła wskazują, że lektyny mogą być szkodliwe, ale jeśli są poddane obróbce termicznej, czy jeżeli są poddane działaniu enzymów proteolitycznych wydzielanych do żołądka i dwunastnicy, tak, czyli pepsyny, trypsyny, chemotrypsyny, są poddane działaniu kwasu solnego w żołądku, to nie wywierają szkodliwego wpływu na organizm, zwłaszcza jeżeli dieta jest urozmaicona. Natomiast jeżeli są poddawane obróbce termicznej, tam gdzie oczywiście jest to konieczne w przypadku ziemniaków, w przypadku fasoli, to ten problem praktycznie nie występuje. Czyli same lektyny generalnie nam nie szkodzą, dlatego że ulegają inaktywacji bądź enzymatycznej, hydrolitycznej, bądź pod wpływem wysokiej temperatury. I teraz zwróćmy uwagę na to, że to, że białko się nie trawi, nieważne czy to będzie globulina czy inna, to nie ma żadnego wpływu negatywnego na nasze zdrowie, bo gdybyśmy teraz sobie zrobili badania, to większość osób ma przeciwciała przeciwko różnym białkom pokarmowym, tych pokarmów, które spożywała, bez względu czy są to białka pochodzenia roślinnego czy zwierzęcego. Organizm wytwarza przeciwciała I G G, tak samo jak wtedy, gdy na przykład złapiemy jakiegoś bakcyla, czy jesteśmy chorzy na jakąś chorobę wirusową. I obecność przeciwciał nie świadczy o chorobie, wręcz przeciwnie, świadczy o tolerancji. Dlatego te tak zwane testy na nietolerancje pokarmowe no, nie są uznawane jako, jako no, zgodne z evidence-based medicine. I teraz zwrócić należy uwagę, że osoba, która ma przeciwciała, no, jest po prostu zdrowa, tylko miała kontakt z danym antygenem, czyli z obcym białkiem. I, i faktycznie każde białko jest dla nas obce. Czy to będzie białko sojowe, z mleka krowiego, czy na przykład z jaja kurzego, czy na przykład z innych roślin i warzyw, to każde białko jest obce dla organizmu i organizm może wytworzyć przeciwko niemu przeciwciała, co nie świadczy o chorobie. U niektórych ludzi wytwarzają się przeciwciała w klasie I G E, które powodują degranulację mastocytów komórek tucznych, wydzielanie histaminy i objawy alergii. U innych ludzi dochodzi do, no niestety, pobudzenia nadmiernego, odpowiedzi T H jeden zależnej i wystąpienia objawów choroby autoimmunologicznej. Ale Wyjaśnijmy sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, to dotyczy tylko tych osób, które mają alergię lub określoną chorobę autoimmunologiczną, którym dana żywność szkodzi, a więc są to wyjątki od reguły, czyli w większości populacji nie będzie to miało szkodliwego wpływu. A po drugie, wyjaśnijmy sobie, że ani alergia, ani choroba autoimmunologiczna, bez względu na to, jaką weźmiemy pod uwagę, nigdy nie jest spowodowana żywnością. Nigdy nie jest spowodowana czy to jedzeniem soi, czy to jedzeniem mleka, czy to jajek, czy serów, czy innych produktów, czy mięsa, dlatego że jest spowodowana zmianą, sprawą genetyczną, czyli występuje, no jest podatność genetyczna, są konkretne mutacje w genach bądź polimorfizmy, a z drugiej strony nieprawidłową pracą układu odpornościowego. I żywność może tylko ujawniać tę chorobę, nasilać lub na przykład możemy wprowadzać ją w remisję. Natomiast nigdy nie jest sama sobie przyczyną. Przyczyną są geny i przyczyną jest nieprawidłowo funkcjonujący układ odpornościowy. Więc to nie jest tak, że białko sojowe jest odpowiedzialne za stricte choroby, które kiedyś nie występowały. I teraz możemy się zastanowić, to dlaczego teraz mamy tyle chorób, a kiedyś nie mieliśmy. I wiecie, co ja mógłbym na przekór odpowiedzieć? Że skoro choroby nowotworowe rozwijają się kilkanaście lat, a nawet proces kancerogenezy może trwać dwadzieścia lat czy więcej, no to te choroby, które mamy teraz, właśnie są następstwem tego, co było kiedyś, a nie następstwem tego, co jemy teraz. Bo to, co jemy teraz, na przykład wyjdzie za dziesięć, czy za piętnaście, czy za dwadzieścia lat. Mógłbym tak odpowiedzieć. Ale zwróćmy uwagę, że porównywanie czy przypisywanie białku sojowemu jako przyczyny jest tutaj zupełnie, zupełnie bezzasadne. Dlatego, że równie dobrze moglibyśmy stwierdzić, że na przykład w ciągu ostatnich dwudziestu lat wzrosło jakby rolnictwo, rozwinęło się rolnictwo ekologiczne, a wzrosły choroby. Czy możemy zatem stwierdzić, że to przyczyną było rolnictwo ekologiczne? Nie, jest to zwykła koincydencja, korelacja, tak samo tutaj z białkiem sojowym. No mógłbym wymienić kilkadziesiąt innych przyczyn. Mógłbym wymienić tutaj na przykład to, że jest zanieczyszczenie środowiska, że jest otyłość, że jest mniej ruchu, że żyjemy dłużej, a skoro żyjemy dłużej, to mechanizmy naprawy D N A związane z polimerazami działają już gorzej w starszym wieku, więc jest większe ryzyko wystąpienia nowotworów, w tym raka, tak, oraz innych chorób, na przykład związanych z demencją neurodegeneracyjnych i tak dalej. I teraz y, soja, białko sojowe nie jest tutaj żadnym wyjątkiem. Tak samo jak białko sojowe może na przykład y, ujawnić alergię czy chorobę autoimmunologiczną, to tak samo dotyczy to białka z mleka krowiego, które może zaszkodzić osobie z colitis ulcerosa, może powodować alergię, tak samo białko jaja kurzego, a na pewno wszyscy słyszeliście o alergii na śladowe ilości orzechów arachidowych, więc każde obce białko może tak samo zadziałać jak białko sojowe i soja nie jest pod tym względem wyjątkiem. A czy sama modyfikacja genetyczna jest szkodliwa? No nie. Bo jeżeli my wprowadzamy obce D N A, to ono ulega trawieniu w enterocytach. W rąbku szczoteczkowym enterocytów występują enzymy nukleozydazy, nukleotydazy, wydzielane też są sokiem trzustkowym, tak? I one powodują, że z tego D N A powstają nukleotydy, nukleozydy, tak? Powstają zasady azotowe, adenina, tymina, guanina, cytozyna, które są takie same u muchy, robaka, czy na przykład u pszczoły, czy na przykład u, w soi, bo budowa D N, budowa, prawda, kwasów nukleinowych jest uniwersalna. I teraz zwróćmy uwagę, że nawet gdyby taki fragment D N A nie został strawiony i się wchłonął, z, to nic się nie stanie, dlatego że od razu jest usuwany w układzie siateczkowo-śródbłonkowym, w wątrobie od razu jest po prostu wydalany. On nie ma możliwości integracji z naszym genomem, tak jak na przykład D N A wirusowe, tak? Dlatego że tutaj jest to D N A, czy inny fragment kwasu nukleinowego uszkodzone, tak? Nie ma zabezpieczeń na końcach, tak zwanej czapeczki, tak zwanego ogona. Osoby, które uczyły się biologii, wiedzą, o czym mówię. I takie D N A jest szybko degradowane, na przykład w wątrobie i usuwane z organizmu. I tak genetycznie modyfikowana soja nie zawiera białka, które byłoby bardziej szkodliwe od białka niegenetycznie modyfikowanego. Wręcz przeciwnie, możemy zrobić taką modyfikację, która spowoduje, że wyeliminuje białko alergiczne, czy zwiększy zawartość białka, ale z badań naukowych wynika, że pod względem zdrowotnym nie ma tutaj bardziej negatywnych następstw zdrowotnych, oczywiście poza indywidualną nietolerancją, alergią czy przeciwwskazaniami, które mogą dotyczyć każdego produktu żywnościowego, tak jak powiedziałem, czy to będzie soja, mleko, jaja, czy bądź inne produkty. A w jaki sposób organizm zdrowego człowieka broni się przed tymi białkami? Wytwarza stan tolerancji po prostu. Jeżeli mamy w naszym organizmie tak zwane inhibitory proteaz, na przykład inhibitory układu dopełniacza C jeden, tak zwane proteazy serylowe, aspartylowe, inhibitory na przykład procesów krzepnięcia, białko C S, które chronią nas przed lektynami, na przykład fitohemaglutyniną, no to w naszym organizmie in vivo te procesy zapalne się prawidłowo nie rozwijają. U osób, które się rozwijają, no to faktycznie te osoby powinny wyeliminować te produkty z diety, ale to są indywidualne przeciwwskazania, które są reguł, które są wyjątkiem od reguły, a nie regułą. Moi drodzy, i tak już a propos odbiegając od tematu, no to mój sąsiad ostatnio chwalił się, że mają bardzo urozmaicone życie, wiecie, takie płciowe ze swoją żoną i że on lubi takie sado, takie sadomaso. Ale ostatnio nie widziałem jego żony, a sąsiad coś kopał w ogródku. I mam takie obawy i takie przypuszczenia, że chyba trochę przesadził z podduszaniem. Pozdrawiam was serdecznie, cześć.